Zarówno ja, jak i moja siostra Nicole nagrywamy vlogmasy i umówiłyśmy się, że zrobimy sobie nawzajem kalendarze adwentowe. Oto, co ja kupiłam dla niej. Zaczniemy sobie od opakowania, no bo tak myślałam, jak ma to być ukryte, żeby był ten efekt niespodzianki. No i nie chciało mi się wszystkiego zawijać w papier prezentowy, zresztą trwałoby to godziny, więc pomyślałam i kupiłam takie torebki. Tadam! Takie wiecie, jednorazowe, w różne wzory. Tu mam troszkę większe, a tutaj udało mi się dziesięciopak na jakieś mniejsze elementy. W to wszystko zapakuję, a dam już jej w jakimś pudle. Za wszystko dałam około 300 zł. Od razu mówię, że jeszcze nie wiem, w jakiej kolejności jej to posegreguję, co będzie którego dnia. Na pewno chciała, żeby większe prezenty były na Mikołajki i w dzień Wigilii. A jak to ponumeruję? A, już Wam pokazuję. Jak była ta biegowa promocja Rossmanna, no to miałam kupon i kupiłam w ramach niego taki etykietownik. Teraz go użyję po raz pierwszy, ale w końcu się przyda. Najtańszymi elementami mojego kalendarza będą dni słodyczowe, więc przedstawiam. Dzień pierwszy, rurki Oreo. Ja bym zjadła. Dzień drugi, żelki i zwróćcie uwagę, są same dobre smaki. Czerwone, białe i chyba zielona tu z tyłu się zdarza. Te żelki zjadłabym na raz. Następne. Była promocja, że jak dwa się kupi, to będą taniej. Nasze ulubione popcorny karmelowe, ale Niki przypadnie tylko jeden. No, fundator kalendarza też musi mieć coś dla siebie od życia. Następnie coś zdrowego. Jadłam to kiedyś na zawodach, bo było na stoliku dla trenerów rollsy zrobione ze sprasowanych, zrolowanych owoców. I to jest mega smaczne. Będzie miała jeden dzień fit. Jeszcze w kategorii słodyczowej kolejny dzień będzie pod znakiem cukierków Werther's, ale to jest smak pumpkin spice. Wydaje mi się, że Niki lubi krówki, a takie sama chętnie spróbuję. Na pewno nie omieszkam się poczęstować. Z jedzenia mam też jeden z ulubionych słodyczów Nicole, czyli pomarańczkę. Były kurcze różne rodzaje, ale nie było tej białej, bo jakby była, to bym kupiła na pewno, bo Niki kocha białą czekoladę. Była też sama mleczna bez smaku pomarańczy, ale kurczę, nie pamiętałam, czy właśnie Niki lubi ten format, czy ten smak, czy jedno i drugie, więc tak zostanie. I nowość, to ją zaskoczy, bo mnie też zaskoczyło, ta sama czekolada, ale w formie zwykłej czekolady, nie pomarańczy. W sumie pokrojonych cząstek. Z jedzenia, a największa paczka. Tu, tu, tu. Żelkowe zażelczenie, czyli bardzo dużo małych paczek żelek, co jest bardzo smart. Masz ochotę na żelki? Jesz taką małą paczkę, a nie taką małą paczkę. Rozumiemy się, myślę. Z jedzenia to byłoby wszystko. Zatem przechodzimy level wyżej. Pierwsza rzecz. Możecie się ze mnie śmiać, ale Niki ma bardzo mały pokój, ale wiem, że do nagrywek może by jej się czasem przydała jakaś dekoracja albo do jakichś zdjęć. I zobaczyłam to w sklepie i wyglądało super, a wyszło mega tanio. Balony renifery. Słuchajcie, ten jest mniejszy, ten jest większy. No naprawdę były przeurocze, jak je widziałam. Dla siebie też kupiłam. Także jeden dzień dostanie balony. Kolejny dzień, mała rzecz, zobaczyłam ją przy kasie.
Taki długopisik brokatowo-domkowy. Bardzo słodki. Jak będzie pisać jakiś egzamin na studiach ręcznie, to może takim długopisem. Mam jedną rzecz kosmetyczną, bo Niki dostaje dużo paczek i myślę, że praktycznie nie potrzebuję nowych kosmetyków, ale to na pewno jej się przyda. To jest ta słynna maska do ust z Bielendy o smaku i zapachu arbuzowym. Zamiennik tej drogiej z Laneige. Tamtej nigdy nie stosowałam, ale ta sama w sobie złoto. Bardzo fajna. Przyda się. Co my tu jeszcze mamy? Teraz mam całą kategorię prezentów skarpetowe. Uważam, że nie ma nic lepszego na dorosły prezent niż skarpety. Który dorosły nie ucieszy się z fajnych skarpet, co? Jako pierwsze kupiłam skarpety pierogi. No, to są te skarpety, które zawsze są wystawione w Rossmannie. Na przykład makowiec to są takie zrolowane skarpety i wyglądają rzeczywiście jak ciasto. A tu pierogi leżą na talerzu i po prostu smacznie wyglądają. Skarpety numer 2. Zestaw z Pepco. Jedne w ciastko choinki, drugie takie sweterkowe, trzecie w ciastki i znowu jedne w kropeczki. Były bardzo korzystne cenowo. Chciałam kupić jakieś skarpety na naszym średzkim targowisku, ale nie zdążyłam tam dzisiaj dojść. A już dziś wymieniam się z Nicole tymi prezentami. Kolejne skarpety, matko, to są jeszcze słodsze. W takie kokardki i zakończone takimi słodkimi zawijasami. <laughs> Jedne mają kokardkę, drugie nie mają nic, trzecie mają laski cukrowe, czwarte nie mają nic, znowu mają kokardkę, te znowu nie mają nic i te mają laski cukrowe. Pełen przegląd, no i sama bym chciała takie dostać. Zwłaszcza, że są takie średnio długie, nie do kostki, ale lekko za. Mega prezent, Daria. <laughs> Dzięki, Daria. Nie no, super. I trzecie skarpety. Te w ogóle już były na promocji, już są świąteczne. Jest 3 grudnia, a już są świąteczne rzeczy na promocji. Ja tego nie czaję, ale no dobrze dla nas. Takie najklasyczniejsze. O, Niki jedzie na narty. Ej, to się jej przydadzą takie długie i grubaśne. A, łeb na karku. I następne. Kategoria randomowe. Randomowe jest na przykład to światełko, ale uważam, że każdy, kto nagrywa w internecie, powinien mieć jakąś lampę. Na przykład ja mam tę, która tutaj robi tę taką czerwoną aurę i uwielbiam to. Niki nie wiem, czy takie ma. Jeśli ma, to będzie sobie mogła zrobić dwa słoneczka za plecami, a jeśli nie ma, no to siostra przybywa z pomocą. Kubeczek. Ja wiem, miałam nie kupować kubków, ale do siebie do domu. A szczerze, ten jest mega, nie jest za wielki, bardzo estetyk moim zdaniem. Same plusy, zero minusów i wygodne ucho. Kolejna rzecz, dzisiaj dorwana. Mega słodziaśne lampeczki w pieski. Oczywiście są na baterię, a ja daję kompletne prezenty, więc dodatkowo dokupiłam baterię do kompletu. Ja wiem, Niki i jej 8 metrów kwadratowych pokoju, gdzie ona to wywiesi? Nie wiem, no na suficie, tło se zrobi. Kto by się nie ucieszył z takich lampek? Na choinkę taką, co ma mikro do pokoju sobie powiesi. Ej, no szczerze? Mega mocne. No i teraz mamy ostatnią kategorię tekstylia slash ubrania. Takie świąteczne rzeczy, na przykład mój ten sweter, człowiek sobie rzadko chyba kupuje. Nosi się to tylko miesiąc, szkoda pieniędzy i tak dalej. No więc ja będę tą osobą, która wyda swoje pieniądze.
I uważam, że w ogóle nie ze szkodą, bo te ubrania są strasznie cute. Żeby mieć pewność, że Niki będzie nosić tę koszulkę, to wybrałam coś minimalistycznego, tylko tutaj z takim misiem. Uważam, że spoko. Zwykła czerwona koszulka ze skromną, acz stylową aplikacją. Tak bym to nazwała. Uważam, że konkret i fajny prezent. Można złapać gorsze rzeczy w kalendarzu adwentowym, na przykład zapałki. A? Naprawdę. Wice najdroższy prezent to piżama. Znowu, nikt nie ma pieniędzy, żeby kupować sobie piżamy poza mega bogatymi ludźmi. I uważam, że piżamy trzeba kupować, żeby ludzie nie musieli spać w starych t-shirtach. Nie wiem, kto tak robi, zupełnie. U nas w domu rodzinnym jest bardzo zimno i ja wiem, więc piżama z długim rękawem i długą nogawką na pewno się przyda. Także to mam dla Niki i myślę, że dam jej to w Mikołajki. Na Mikołajki dla Esi kupiłam taką samą piżamę. I kupiłam im w rozmiarze L, bo ostatnio kupiłam sobie w rozmiarze M na siebie i było mi wszędzie ciasno, więc mówię, piżama lepiej, żeby była za duża, niż żeby nie można jej było wcisnąć, więc obie siostry dostaną piżamkę w rozmiarze L. Uważam, że mega cute. I ostatni prezent z tego prezentownika. Sama bym sobie to kupiła. Może zapoluję na to, jak będą już promocje przedpoświąteczne. Uwaga! Sweter z psem. Ale zobaczcie, jaki on jest słodki. I ma kokardkę. Trochę mu się przekrzywiła, ale to nic. No mega słodziak. I w ogóle zobaczcie, jakie on ma ładne kolory. Raz sobie kupiłam z takiej trochę lepszej marki sweter z takim koniem tutaj. I przyszedł i ani ten koń nie był taki piękny, ten sweter to w ogóle się rozwalał, od razu go odesłałam. A ten jest z Sinsaya, jest mega porządny i nawet ma chyba 2% wełny w składzie. <laughs> Bardzo milusi. Sama bym nosiła. No i Niki oczywiście lubi oversize'owe rzeczy, więc wzięłam jej M-kę. To dostanie w Wigilię, chociaż szkoda, żeby dostała tak późno. Może dam jej to wcześniej. Co myślicie? Napiszcie mi, kiedy jej dać ten sweter. I najważniejsze teraz. Nie wolno nikomu pisać Niki w komentarzach o tym, co tu zobaczyliście. Ani Esi o tym, że dostanie piżamę. Bo no będzie im przykro. To ma być niespodzianka, ludzie. Więc proszę się nie wysypać. Ten film jest specjalnie dla Was. Może nabierzecie jakichś pomysłów na prezenty dla swoich bliskich, ale nie zepsujcie prezentów, błagam, moim siostrom. Proszę. Teraz pozostaje mi tylko zapakować. No i kalendarz adwentowy będzie gotowy. Mega się jaram, bo fajnie będzie zobaczyć, jak Niki otwiera te kolejne paczki. I strasznie się też cieszę, że Niki da mi swój kalendarz, bo żadnego sobie w tym roku nie kupiłam. To był mój siostrzany kalendarz adwentowy dla Niki. Zapraszam do niej na vlogmasy, będziecie mogli patrzeć, jak otwiera i jak reaguje na moje prezenty. I zostańcie też u mnie. Pamiętajcie o dzwoneczku i subskrypcji, bo ja tutaj będę otwierać prezenty od Niki. Wesołych świąt i do zobaczenia w następnym vlogmasie, kochani!